Ej, mordziaty, posłuchajcie mnie. Nie da się kurna odpalić live'a. Ja se odpalam live'a, pach. Pierwszy live jest. Chciałem zmieniać płytę, a mi wypieprzyło live'a. Nie wiem, o co chodzi. Halo? Halo, halo? Nie ma. Musiałem... No cóż, niestety. Ale pamiętajcie, naprawię to i za dwa, za tydzień będzie live. dwadzieścia cztery godziny. No przepraszam bardzo. Ale odcinki będą spokojnie. Jeszcze, jeszcze będą. Więc... Widzę, kurwa, bicuś. Bicuś lacuś. Live będzie za tydzień albo za dwa. Nie obiecuję tego, ale... Picobello majstersztyk. Więc wpadajcie, łapkujcie, subskrybujcie i będziemy znowu opierdalali Spidermana. Znowu na nowo. Więc spokojnie, na spokojem ogarniemy to wszystko. Więc patrzcie. Mamy tu Fifusie. FIFA, dokładnie tak. Ratcheta i Clanka. Tak. I Star Wars Bat Battlefront. Więc będzie petarda. Więc łapkujcie, subskrybujcie i widzę was w live'iku i w odcineczku. Dzięki bardzo, Tosiek, że byłeś na początku live'a. Więc ogólnie dziękuję. I tak ma być. Że chociaż jeden prawilny widz był u mnie. Więc Tosiek, lądujesz na, na tej ścianie. Nakleję se kartki i będę zapisywał tych ludzi, którzy byli na live'ie. Oddzielę se odcinek, a live. Pasuje, pasuje. I więc tak się prezentuje. Wiadomo. I Widzicie? Długa łapa. Szkietko. Więc właśnie. Ty, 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 ty. I dzięki, pa, nara. Tosiek, jesteś bomba.